cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście tam daleko, trzynaście zniszczony, czternaście. Dzień doberek.
Cześć wszystkim.
Idziemy dzisiaj do opuszczonej wsi w Polsce o nazwie Świerzowa,
Jest to wieś w Beskidzie Niskim
niedaleko Magurskiego Parku Narodowego chyba, tak? Czy to krajobrazowy? Jest narodowy.
Narodowy. Okolice Krempnej, jakby ktoś chciał wiedzieć dokładniej.
Zgadza się. Zakwaterowaliśmy już się w domku drewnianym, pośrodku niczego, ale o tym wieczorem. A teraz szukamy śladów dawnej wsi Świerzowa. Wieś Świerzowa powstała w tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Pierwszymi osadnikami byli tutaj Rusini, którzy przybyli z Zakarpacia, ratując się ucieczką w góry przed najazdem Tatarów. No i w latach świetności, zaraz po drugiej wojnie światowej, yy, mieszkało tutaj czterysta pięćdziesiąt ludzi w siedemdziesięciu trzech gospodarstwach. Działał tartak, działał młyn, działała karczma. W czterdziestym siódmym roku wszystkich wysiedlono na Ukrainę. No i wieś została pogrzebana naturą.
Skąd się wzięła nazwa Świerzowa? E, wzięła się z tego, że właścicielem był e, Świrz.
Świrz.
I stąd od niego nazwy pierwszego właściciela powstała nazwa. Jest też wersja, że pierwsi ludzie przybyli z Zadnieprza.
Po wysiedleniu wszystkich mieszkańców wieś zaczęła zarastać, niszczeć. No i idziemy dzisiaj sprawdzić, co pozostało z tej wsi, tutaj na terenach Polski, w Beskidzie Niskim. O, zobacz, Edi. Mijamy pierwszy.
E, mamy pierwsze oznaki starej wsi. Zaniedbane stare drzewa owocowe.
Zgadza się. Drzewo owocowe. Tutaj ktoś zasadził młode, ale chodzi głównie o to drzewo stare owocowe, które zostało po, po wsi.
Patrzcie, tam jest w ogóle stary ciąg jest starego sadu. Paweł, popatrz.
Tak, stary sad, ewidentnie. Dalej jest kilka innych drzew owocowych.
Wygląda to na jabłonie.
Jabłonie, grusze i śliwy.
Opuszczony sad owocowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć drzew owocowych. Tych dużych, no bo ktoś sobie zasadził tutaj już małe drzewka. Widocznie przejął ktoś tutaj te tereny i, i posadził mniejsze już drzewka owocowe, ale pozostały ewidentnie po wsi sześć, sześć drzew owocowych.
To są stare jabłonie, a tu są małe, to są też jabłonko zabezpieczone przed sarnami, żeby nie ogryzły liści z młodych konarów.
Czyli to są jabłonie.
Jabłonie.
Edi ma działkę, to się zna na ogrodnictwie. Przerwa na śniadanie numer dwa. Myślę, że przy tych pniakach zrobimy przerwę. Przerwa na drugie śniadanie na ściętym drewnie. Filet z makreli z chlebkiem powinien wystarczyć do obiadu. Edi, widzę, kanapki wcinasz, tak?
Mhm. Paweł, ale wiem, czemu kupiłeś tą w***ę.
No. Na wieczór?
Tak, bo kupiłeś sobie rybkę, a rybka lubi pływać.
Tak, zgadza się. Ale już zjedzona.
No to właśnie. Najpierw trzeba ją zjeść i jeszcze ją zalać, żeby się nie utopiła. Że jeżeli nie, żeby miała czym pływać. Natrafiliśmy na pierwsze oznaki starej wsi Świerzowa, to bo jest to kapliczka. Natrafiliśmy na pierwszą oznakę wsi taką ludzką, czyli kapliczka. Przypuszczam, że to jest kapliczka świętych Kosmana i Damiana, świętych prawosławia i katolików.
A jeden ma obciętą głowę.
No, urwała się. Może z biegiem czasu. Tam za nami kawałek dalej jest stare cerko, cerkiewisko z cmentarzem. Idziemy go zobaczyć.
Świeżówka, o, świeżówka. Cmentarzysko w środku lasu. Pozostałość po opuszczonej wsi. Wygląda to w ten sposób. Tam jest jeden z wielu nagrobków.
To jest ich kilka.
To jest grób tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.
Cyrylicą napisane.
Tak, po, po rosyjsku. Widać, o. Zobacz. Troszkę to odsunę. Widzisz?
tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok.
Wow. Ja nie chcę grobów nie deptać. To tu jest dwudziesty pierwszy.
Dwa lata później ktoś zmarł.
No. Jest dwudziesty pierwszy. Tam są Niemcy.
W miejscu, gdzie dawno temu znajdowała się cerkiew, pozostała z niej, tak, resztki fundamentów.
Resztki fundamentów pewnie.
Wyraźnie widać tutaj. No i tyle, co się zostało.
Została kopuła.
Kopuła. Kopuła. <coughs>
Może to są resztki z krzyża.
Krzyż, tak?
No,
Podstawa być może.
resztki z krzyża.
O, delikatny materiał.
Blacha.
Blacha, ale cieniutka bardzo.
Bo na dach takie dwa i cienką blachę.
Długo nie pociągnie, ale pod, podbita drewnianymi...
Głównie, głównie miedzianą. Ale to nie jest miedź.
Ale podbita jest drewnianymi tutaj wzmocnieniami.
Tak. Bo ma te to ona...
Tu się zaczynała, tak, cerkiew?
A w ogóle...
Bo stoisz teraz na podmurówce.
Na końcu.
Czyli niewielka cerkiew. Myślisz, że tam się schował?
Tak.
Trafiliśmy na tropy drapieżnika. Widać wyraźnie w tym miejscu, że ma pazury. Raz, dwa, trzy. Poduszki i pazury. Raz, dwa, trzy. Szedł w naszym kierunku. To kolejne tropy. Wiele domów opuszczonych uległo całkowitemu zniszczeniu, a pozostało jedynie piwnice. No i Edi poszedł w tej chwili szukać jednej z nich. Tutaj na pewno znajdowało się gospodarstwo, bo mamy kolejne drzewa owocowe stare. Jak tam, Edi? Masz jakieś namiary na piwnicę?
A tutaj na tym wybrzuszeniu nie była piwnica?
No jest.
Albo ziemianka?
Mogło być, mógł mógł przewalić, nie? Prawa.
Nie, to jest tylko sterta skoszonej trawy.
Ale mógł przyłożył.
Chyba, że...
Bo mógł przewalić, wiesz, ktoś nie wpadł, nie?
Chyba, że tak, ukryte, żeby nikt nie wpadł właśnie.
Bo zobacz, tam masz jedno pryzmę, tu masz drugą.
Kolejne tropy. Tym razem roślinożercy. Wygląda na tropy jelenia. Świeżutkie. Musiał dopiero co tędy przechodzić.
Poszedł w las.
Myślisz, że tam skręcił?
Tak, tu jest ta teraz dopiero świeżo. Zobacz.
Tak, poszedł w tamtym kierunku, bo wyraźnie widać zniszczoną, ugniecioną trawę. Czekaj, czekaj, bo tu wygląda, że coś jest. Zagłębienie wyraźne.
Idę sprawdzić.
Idziesz sprawdzić, tak?
Tak?
No i co? Piwnica?
Nie. Dziura w ziemi.
Lej po bombie.
No to ty, coś tu było. Chyba to są kamienie ten. Paweł.
Przedzieramy się po krzakach. Solidne buty na nogach. W razie gdybyśmy nadepnęli na żmiję. No i co? Wygląda, że tutaj była jakaś piwnica.
Mogła być piwnica.
Tak.
Mogła być piwnica.
Wyraźne zagłębienie terenu. Wykopane ludzką ręką. Tak, jeszcze pozostałości widzę.
No, zobacz.
O, kamienie. Czy tam jakieś... Co to jest? Kamień czy płyta?
Kawałek płyty.
Płyta.
Kawałek kamienny, ale płyty.
Piwnica.
Prawie fundamenty, reszta fundamentów, zobacz. To nie jest naturalne, widzisz?
Tak. Fundamenty jeszcze są, ale przykryte już warstwą ziemi.
No widzisz, nie tak. Nie, zobacz, zobacz. Wszystko jest z kamieni. Mech, kamienie.
Świeży nagrobek, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok.
Czy może odnowiona tabliczka może być?
Tak, odnowiona tabliczka.
Tam też wiesz, że jest odnowione.
No, czterdziesty czwarty.
Koło drzewa. Aha, czyli tu jest stara tabliczka, stary krzyż i obok postawili nowy w czterdziestym czwartym roku. Zmarła. Płyta nagrobna, ledwo czytelna. Krzyż, podstawa krzyża i tu jest twarz, oczy, nos, usta i głowa. I druga część płyty nagrobnej. Wszystko to to są nagrobki Rusinów, którzy tutaj właśnie mieszkali przed czterdziestym piątym, czterdziestym siódmym rokiem. Coś, co pozostało jeszcze po cywilizacji, maliny. Hmm, dojrzałe. Słodziutkie. Kolejna kapliczka upamiętniająca cywilizację. No tych kapliczek tutaj jest sporo, trzeba to powiedzieć. Chyba najwięcej jest właśnie kaplicz, kapliczek, bo piwnic jest tylko kilka i to już w takim stanie, że ledwo rozpoznawalne.
Są zasypane.
Zasypane, zniszczone, zrujnowane.
Gdzieś tam widać resztki fundamentów.
Zgadza się. No i chyba najlepiej zachowanym punktem wsi jest yy, cmentarz razem z kopułą yy, po cerkwi.
Cmentarz.
A my podążamy wzdłuż rzeki Świerzówka. Kompletny brak zasięgu jakiegokolwiek w opuszczonej wsi. Jedynie pozostała mi ostatnia zachowana miejscowość w telefonie Krempna, która znajduje się blisko. Cerkiew została wybudowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku i całkowicie wybudowano ją z drewna, jedynie podmurówka była no, murowana. I po wysiedleniu wszystkich mieszkańców ze wsi tereny zajął P G R, no ale po kilku latach również opuścił teren i wszystko zaczęło od tamtego momentu bardzo szybko zarastać. G P S nam pokazuje, że gdzieś tu w tym miejscu znajduje się kamień z wyrytym napisem nazwy wsi Świerzowa,
Wsi. Tu nie ma. Przy tym nie ma.
ale wszędzie są pokrzywy takie półtora metra.
No.
Może być problem z odnalezieniem tematu. Dobra, nie będziemy niszczyć natury. Trudno.
Ale Edi, natargałeś. A, ten robaczywy. To są prawdziwki?
Koźlaki.
Koźlaki? O Jezu, ile ich tam rośnie, ty. Ale też robaczywy.
Niezdrowy.
Tam dalej masz mniejsze, to one mogą być zdrowe. <laughs> No, Edi, masz oko. Ładne koźlaki wytargałeś. Będzie co w domu jeść.
No.
Na kolację. Wzięliśmy sobie, wynajęliśmy sobie drewniany domek, który położony jest tuż za mną. Koszt sto złotych. Cały domek do dyspozycji. Jest internet, jest jak widać satelita, miejsce na grilla i leżak. Przyniósł nam właściciel. Tutaj dzisiaj wieczorem pewnie będziemy grillować. Wejście do domku od tyłu. Edi już czeka na mnie. <laughs> Grzyby natargał. Wchodzimy do środka. Beskid Niski wita. Edi tutaj już bardzo wygłodniał, ponieważ zrobiliśmy dzisiaj dwie opuszczone wsie w Beskidzie Niskim. I postanowił od razu zabrać się za przygotowanie kolacji. Obiadu kolacji, można tak rzec.
Obiadu.
Obiadu! <laughs> Mamy nawet piec, gdyby było zimno. Tak zwaną kozę, <laughs> można by rzec. Ale zapachniałeś. Moje buty są mokre od środka. Bardzo słabo przepuszczają już yy, wilgoć ze środka na zewnątrz. Już pewnie te kanały oddychające są konkretnie zapchane. Mają już też co najmniej pięć lat te buty i w tym roku będę kupował nowe.
No i później było tak, że ja nie byłem na P J C przez pięć miesięcy, nie? I przyjechał inny dowódca i jak sprawdził, że nie, nie byłem i nie wypisali na przepustkę.
No.
Ja powiedziałem, że nie.
Że nie jedziesz.
Że nie jadę.
Masz to w dupie, tak? Czyli z Gdyni do Krakowa miałeś trochę kilometrów pociągiem.
Miałem.
W tą i z powrotem to ile w sumie w domu byłeś?
No wyjeżdżałem w piątek od około dwudziestej. W domu byłem na siódmą rano i w niedzielę musiałem wyjeżdżać już z domu o siedemnastej, szesnastej.
Czyli w domu byłeś na dwudziestą, a następnego dnia...
Nie rano. W niedzielę byłem w sobotę rano gdzieś koło siódmej.
A, no to miałeś w sumie dwa dni.
Tak.
Tylko że noc nie przespana w pociągu. Kuszetkę sobie brałeś?
E.
<laughs> Na, sie- na siedząco.
Za co? Za żołd?